Czym jest dla mnie teatr? To jak jazda na rowerze. Widzimy w nim bohaterów, którzy mkną przez nie, czasami bardzo szybko, czasami chybotliwie, czasami natrafiają na wyboje, a czasami upadają, ale podnoszą się i jadą swoje życie dalej. I to chyba jest najwspanialsze. Myślę, że moje oczekiwania się już spełniły, dlatego że mm, chciałam złożyć gratulacje tym, którzy wytrwali, nie zrezygnowali, zawalczyli. I to oni właśnie spełnili moje oczekiwania, ponieważ okazali się ludźmi cierpliwymi, bezkompromisowymi i tak naprawdę potrafiącymi pokonać każdą przeszkodę, która stoi, stanie na ich drodze. Moje wspomnienia z liceum. Muszę się pochwalić, że jestem absolwentką tego liceum. Było wspaniale, ale chyba teraz jest ciekawej z tej drugiej strony. Kiedy zmieniałam miejsce zamieszkania, nigdy nie przyszło mi do głowy, żebym zmieniła moją, moje miejsce pracy. I zawsze czułam, że ono jest, za, jest tutaj, w tym miejscu i wydaje mi się, że jeśli kolejny raz się przeprowadzę, zawsze będę tutaj wracała. I będę pracowała tu, a nie gdzie indziej.